Nad głową, siadam pod kątem prostym, prostuję mu rękę i zakładam dźwignię. Mamy partnera rzuconego, wchodzę mu kolanem pod pachę, tak jakbym chciał na nim uklęknąć. Ręka wbija się w szyję, przestawiam nogę i pod kątem prostym kładę się ciach, kciuk partnera do góry, kolana ściskam razem i zakładamy dźwignię. Po rzucie będzie taka sytuacja, więc kolano, nogę pod plecy, kolano na klatę. Ręka wbija się w szyję. Przekładam nogę, kucam sobie na nim, na nim kucam, na nim kucam. Nie obawiam się, że go zmiażdżę. Przestawiam nogę, kolana razem, zakładamy dźwignię. Próbujemy.